Dzisiaj z kolei już fajna pogoda, ciepło się zrobiło, ale jest dosyć wietrznie. Koszę na tym tutaj niedaleko położonym gospodarstwie te pola, które pryskałem ostatnio. Jeszcze ten Roundup nawet nie zdążył tego dobrze wziąć, a już każą kosić, to kosimy. Chyba ostatnie pole dzisiaj, tak mi się wydaje, bo tutaj już na tym gospodarstwie wszystko. Cholera, pogoda nie pozwala na to, żeby spryskać resztę na tym następnym gospodarstwie, bo cały czas za bardzo wieje wiatr. No i z racji, że wieje zbyt mocno, nie ma sensu to pryskanie, nie chcemy popalić pól wokół, nie chcemy popalić żywopłotów, więc trzeba czekać na poprawę warunków. Nawet dzisiaj wstałem o godzinie 5 z nadzieją, że może rano nie będzie tak wiało, ale głosik prawda, wiało równie mocno. Nie wiem, jak prognozy na najbliższe dni, jeśli chodzi o wiatr. Na pewno ciepło, nadal ciepło. Zobaczcie, w zeszłym roku pomalowałem tą skrzynkę narzędziową, ona była cała skorodowana. I się w sumie dobrze trzyma, błyszczy się. Najbardziej błyszczący element w tym ciągniku. Można to było oczywiście jeszcze lepiej zrobić, bo <clears throat> widać wszystkie wżery, jakie musiałem usunąć nurtówką i pozostawały właśnie takie nacięcia. No ale ważne, że nie koroduje, bo to góra odchodziła z takim płatem metalu dużym. <clears throat> Ostatnie kilka przejazdów. Tak jak przypuszczałem, nie będę tego orał. Mike to uprawia naszym bezorkowcem. Mówi, że twardo też jest jak cholera. <clears throat> Bardzo powoli musi działać. Dzisiaj tak w ogóle mamy piątek. 18? 16. <clears throat> Byłem blisko. Koszenie idzie. Najlepsze. Tutaj właśnie miałem kilka takich kawałków na tym polu. Właśnie teraz na ostatnim działam, walczę. Skończę go, trzeba będzie zadzwonić do menedżera i pytać się, co dalej, czy uprawiać broną <clears throat> po tym, co Mike uprawił. Czy na razie jeszcze nie? Tak czy inaczej już powoli te prace związane właśnie z tym idą ku końcowi. Co po części mnie cieszy, gdyż będę mógł wracać do Polski na tą przerwę przedżniwową na kilka tygodni, żeby tam pozałatwiać jakieś swoje tematy, odpocząć. Jakieś takie delikatne wakacje.
Żeby wrócić pełny sił i energii na maraton żniwowo-siewowy, bo będziemy przód żniwować, później będziemy siać rzepak, pszenicę i tak dalej. Kolejny sezon zatoczy koło. Czas leci okrutnie, naprawdę, czas leci okrutnie. Pamiętam, kiedy był w czasach szkolnych, kiedy człowiek był młody, dalej młody jestem, ale był na tyle młody, że chodziło się do szkoły. Czasy podstawówki, gimnazjum, czy później szkoły, w moim przypadku zawodowej. To było tak, że to się wszystko ciągnęło. Rok szkolny się ciągnął, no ale i te wakacje trwały. Te 2 miesiące to tak naprawdę było... Kurczę, naprawdę fajnie ten czas był spożytkowany na spędzanie czasu z przyjaciółmi, na wędkowanie, na robienie wielu różnych rzeczy, ale nie leciało to tak szybko, tak jak teraz, a teraz zauważam to, pewnie tak jak też większość ludzi, jak ten czas naprawdę szybko, szybko mija, bo to jest coś niebywałego. Ja już mam prawie 30 lat, w sumie nie ma co dodawać. W tym roku kończę 29? Chyba 29, tak. Więc jeszcze nie ma co sobie dodawać, ale no leci ten czas okrutnie naprawdę i w jaką stronę to wszystko zmierza, to jest dobre pytanie, no bo pracuje się, owszem, zarabia się hajs też, tylko że kurczę, jakaś radość z posiadania tego hajsu i z ewentualnego jego wydawania to nie jest... Nie wiem, kiedyś się miało 20-50 zł w portfelu i naprawdę czuło się wartość tych pieniędzy i można było to naprawdę na różne sposoby spożytkować, pojechać na imprezę czy gdziekolwiek, cokolwiek zrobić, kupić i naprawdę ta stuwa w portfelu to była naprawdę stówą, a teraz to 100 zł od, nie wiem, wygląda tak jak kiedyś 10. Nie wiem, czy to wynika z tej inflacji podążającej, znaczy po części na pewno, ale też nie wiem, jak człowiek dorasta, całkowicie te pieniądze jakoś inaczej, inną wartość przedstawiają. Jest mi ciężko powiedzieć, naprawdę jest mi ciężko powiedzieć. Ja mam duży szacunek do pieniędzy. Zawsze miałem duży szacunek do pieniędzy ze względu na to, jak wiem, jak ciężko kiedyś było zarobić. W sumie nadal jest ciężko zarobić pieniądze, to się tak wydaje. Tylko w sumie nie mam do czego, ja z tą konkluzją zmierzam. Zmierzam do tego, że pieniądze to nie wszystko. W sumie jak to było w tym filmie. Pieniądze to nie wszystko, ale wszystko bez pieniędzy to chuj. No i pewnie coś w tym jest, bo to się łatwo mówi. Na pewno zdecydowanie łatwiej płacze się w Mercedesie S-klasie niż pod mostem. Niemniej trzeba też mieć czas na jakieś swoje pasje. Mi już się marzy najbardziej na świecie wrócić do Polski i pojechać w góry. Się nie mogę tego po prostu doczekać. Ale to w końcu przyjdzie.
Bardzo dużo małych królików dzikich, tak jak wam mówiłem, w tych trawach tutaj rośnie. Na całe szczęście są one na tyle sprytne, że umykają. Nie zauważyłem, żebym jakiegokolwiek uszkodził, naruszył, zabił, a dwa czy trzy z kolei uratowałem ze szpon jaszczębi. Godzina 14. Dzisiaj kilka tirów z jęczmieniem ozimym wyjeżdżało tutaj z naszego gospodarstwa. Tam chłopaki mieli je ładować, już robimy powoli miejsce na tegoroczne zbiory. To znaczy część, jest taki okres wzmożony, gdzie tam w zimie się dużo więcej tego sprzedaje, koniec jesieni, zimą, później to troszeczkę zwalnia. No wiadomo, szef po prostu też obserwuje ceny, to raz, ale dwa też część tego to już jest sprzedane też w przód, więc to też może jest uzależnione od firm transportowych, nie wiem, ale są okresy bardziej wzmożone i okresy mniej wzmożone, jeśli chodzi o wywożenie tego ziarna z naszego gospodarstwa, z naszych gospodarstw wszystkich. Teraz najbardziej toczą się losy, jeśli chodzi o plony tegoroczne. Trzeba tej wilgoci, trzeba deszczu, ale kurczę, nie widać tych deszczy w prognozie, to jest najgorsze. Wszyscy spoglądają w stronę właśnie tego deszczu, jak w stronę zbawienia. Ja teoretycznie powinienem mieć to w pompie. Jednak mimo wszystko utożsamiam się z miejscem, w którym pracuję, też zależy mi na tym, żeby oni mieli jak najlepiej. Wtedy wydaje mi się, że może ja też będę miał też jak najlepiej. Ostatnie kilka przejazdów tutaj. Zobaczymy, może to będzie koniec na dziś. Nie wiem. Fajna pogoda na pojeżdżenie rowerem, ale wieje trochę. Ale jest to trudność sprzyjająca. Im trudniej, tym lepiej. I szybka przesiadka na bronę. Trzeba trochę teraz uprawić. Skończyłem koszenie. Stwierdziłem, że jeszcze te 2-3 godzinki będę mógł powalczyć, więc zarzuciłem do erki bronę i uprawiam. Jest tak sucho, że to się w głowie nie mieści. Istny popiół. No ale trudno. Jakoś głęboko, mocno uprawiał nie będę, bo nawet się nie da. No ale w sumie tyle, ile zbieram, tyle się zbiera. Trochę to wyrównuję na pewno. Przyjdzie siewnik, zasieje to. No i tyle. Może jeszcze raz uprawimy. Uprawimy jeszcze raz, tylko pod warunkiem, jeśli przyjdą opady deszczu, których, jak wiecie, w prognozach nie widać.
Jutro ma uspokoić się wiatr. Są takie nadzieje i jeśli tak się stanie, to jutro od samego rana chciałbym ruszyć z pryskaniem. Tak od rana rana. Wstać o 4, o 5. Nie będzie to łatwe, bo mi się nie będzie chciało. Będę się musiał wcześniej położyć spać dzisiaj. Kolejna trudność. Już wczoraj miałem taki ambitny plan, żeby położyć się wcześniej, bo chciałem dzisiaj spróbować pryskać. No i tak się złożyło, że stwierdziłem, że sobie ugotuję gulasz z wołowiną. No myślę, dawno gulaszu nie jadłem. No i tak to się skończyło, że skończyłem ten gulasz gotować o 22:30, położyłem się przed 11, ale wstałem o tej 5, ale wychynąłem na zewnątrz, zobaczyłem, że wieje, stwierdziłem, że nie ma sensu i spałem dalej do 6, bo 6 to taka normalna pora, w której wstaję. Patrzcie, jak się kurzy. Piekielnie. Tutaj Mike to właśnie tym dłutowcem ciachnął. Podejrzewam, że teraz by to można było dopiero po tym dłutowcu, znaczy dłutowiec, bezorkowiec, nie wiem jak to nazywać, po tym naszym agregacie albo pługu jeszcze raz wyorać. Ale czy to nie musi być perfekcyjnie. To nie musi być perfekcyjnie z racji, że wiecie, to są tylko te poplony, a i tak im sporo czasu poświęcamy na te wszystkie gospodarstwa, żeby to ogarnąć. Ale jest piekielnie sucho. Ja w sumie to mogłem dzisiaj tego nie robić już, ale to wiecie. Pazerność polska na angielskie pieniądze. Ja wychodzę z założenia, dłużej popracować, szybciej skończyć, wrócić do Polski. Moje życie toczy się w Polsce. Tutaj to jest przerwa w życiu tak naprawdę. To jest tylko praca, praca i praca i troszeczkę czasu na to, żeby rowerem pojeździć i to tyle, ale nie dałoby się tak. Chociaż niektórzy tak robią, ale ja nie byłbym w stanie, żeby tutaj siedzieć przez cały czas. Znaczy, można by tutaj mieszkać i żyć, ale już na takiej zasadzie jak Anglik po prostu, no. Oni też pracują na dużym wymiarze godzin wtedy, kiedy trzeba, ale wtedy, kiedy nie trzeba, to wiadomo. Wracają do domu, wracają do rodziny, spotykają się ze znajomymi. To wtedy tak, to trzeba by mieć jakieś tutaj swoje środowisko, swoich przyjaciół, ale wiesz, jak masz swoich ludzi, najważniejsze osoby w innym kraju, to nie jesteś w stanie tutaj egzystować tak jakbyś chciał, żeby się odizolować całkowicie i tylko się sfokusować na pracy. To łatwo się mówi, ale z każdym rokiem stwierdzam, że dla mnie jest to coraz trudniejsze.
Szanuję dlatego tych wszystkich ludzi, którzy wiele lat temu wyjechali za granicę i całkowicie odpuścili bycie w kraju, bycie w Polsce, albo ci, którzy wyjechali jeszcze w czasach, kiedy te wyjazdy nie były takie łatwe, czy tam w stanie wojennym i wyjeżdżali ze świadomością, że to jest bilet w jedną stronę i że nie będą mogli już do Polski wrócić. To naprawdę trzeba mieć jaja, żeby coś takiego zrobić. Żeby się zdecydować. Każdy też ma inny charakter, inną mentalność, inne cele życiowe, to wiadomo. Każda historia wygląda inaczej, historia każdego człowieka toczy się inaczej. Kurczę, paliwa mało, znaczy mało, mało, żeby jutro pryskać. Będę musiał dzisiaj dotankować. Trochę pouprawiam, a jutro będę pryskał, jeśli się da. Też nie będę pryskał cały dzień, bo wiecie, później będzie zapewne gorąco. A jak zbyt gorąco, to nie ma sensu. Ja to bym chętnie posiał z takim zestawem, z broną aktywną, siewnikiem. 4 metry albo 3 metry. 4 metry tutaj byłyby ciężkie, bo po drogach ciężko byłoby jeździć, bo nie da się tego złożyć. Chyba że są 4 metry takie składane, bo też przecież występują te power howery, brony aktywne 4-6 metrowe, 8 metrowe, że one się składają w pół razem z siewnikiem. No ale tutaj taki typ siewu nie jest na naszym gospodarstwie praktykowany. Kiedyś był, kiedyś tak wszystko było siane, jeszcze to direct drilling, czyli siew precyzyjny, siew pasowy nie był tak popularny. Chociaż tutaj w Anglii było to dużo bardziej popularne niż w Polsce. To też takimi fazami się odbywa. Kiedyś to było nawet przed czasami orki tutaj kultywowane. Nam tutaj facet taki, który kiedyś przyjeżdżał, mieliśmy taki wykład właśnie z uprawy gleby. Facet, który jest specjalistą od wszelakich rodzajów upraw, to tam trochę opowiadał, ja coś tam trochę zrozumiałem. Nie wszystko, bo to wiecie, Anglik gada bardzo szybko, to nie jest łatwo tak, żeby to wszystko zrozumieć w 100%, ale staram się jakoś tam jakieś fakty z tego wszystkiego sklecać na tyle, na ile się da, rzecz jasna. If you know what I mean. Pozostawały jakieś elementy z tych kurczę karmników tu poustawiane. Mi się nie chciało tego zabrać, jak kosiłem. Majkowi się nie chciało zabrać, jak uprawiał. Ale teraz musi mi się zechcieć to zabrać, bo broną jakbym to przyhaczył, mogłoby być nieciekawie.
Zobaczymy, jak ten łubin wygląda. Powiem wam, schody były fajne, fajnie to porosło na początku, ale teraz ewidentnie się zatrzymało. Pewnie przez tą wilgoć, a dokładnie to jej brak. I o ile <laughs> wydawało mi się, że ten łubin jest naprawdę spoko, zobaczcie, jaka to jest skorupa. Jest masakra, to tak trzeba deszczu. Co jest? W Polsce leje, a w Anglii susza? Klimat się zmienił? O ile wydawało mi się, że ten nasz łubin w miarę spoko, może na tym polu nie jest idealny, ale są takie naprawdę, że uwierzcie, że dobrze to wygląda, że jest wszystko przykryte. No ale z kolei tam na tym innym gospodarstwie Rockingham ostatnio pryskałem, obok był po sąsiedzku. Kurde, to taki powyżej kolana równy i nie wiem, czy takie dobre pole, czy tak dobrze uprawione, czy po prostu był dużo wcześniej siany od naszego, bo to też może mieć znaczenie. No ale wyglądał od tego to był 4 razy wyższy i taka fajna obsada, duża. Solidnie wyglądało to. No ale nie wiem, kurwa, trzeba tego deszczu. Desperacko. Ale to można sobie gadać, jak to się nic nie zmienia. Sprawdzałem prognozę ostatnio. To jest na 10 dni do przodu. Nadal nic. Nul. Dziura się w błotniku zrobiła. No to się rozkręciło, naginało, naginało i zrobiło dziurę. Cały ten element nowy by się przydał. Jak z tym wiatrem? Wieje dalej? Wieje. Odblokuj się. Jak ta pogoda? Patrzcie, nic. Dzisiaj 19, jutro 19, niedziela 19, poniedziałek 18, 18, 22. W środę 18, 19. Kurczę. Zero opadów. Nic.
Afryka. A potem może przyjść taki moment, że zacznie lać i będzie lało cały czerwiec. Tyle, że wtedy też będzie troszeczkę za późno. Oj, sam nie wiem. Z pogodą, bracie, nie wygrasz. Nie ma na to żadnego wpływu. Chyba nie skończę tego pola. 15 po 18. To prawe lusterko zrobiłem, a nie ma czasu, żeby się tym lewym zająć. Ono jest uwalone, ale nie po całości, bo kiwa się tylko trochę. Nie poszaleję też z prędkością tutaj, bo o tak 5 na godzinę i wystarczy, nie ma co. Zbyt twardo jest, żeby tutaj szaleć. Tu coś po sąsiedzku jest zasiane, zwałowane, ale nie widać, żeby wschodziło. Podejrzewam, że kukurydza, ewentualnie buraki, ale buraki wcześniej sieli, więc pewnie kukurydza.